Ugniatanie okrężne. Pozycja wyjściowa, dłoń położona całą powierzchnią na mięśniu i palcami wykonujemy ruch okrężny, chwytając i dociskając na przemian mięsień do części kostnej. Ugniatanie ruchem okrężnym. Najczęstszym błędem w tej technice jest wykonywanie jej wyłącznie palcami, co dla efektu końcowego jest niekorzystne. Także cała dłoń dokładnie dotyka do powierzchni masowanej. Między ręką a mięśniem nie powinno być wolnej przestrzeni. Technikę to możemy wykonywać oburącz. Pracują obie dłonie naprzemiennie i też naprzemiennie unosimy i dociskamy mięsień.